No, dobry wieczór. Yy, na imię mam Grzegorz. Yy, zamieszkały tutaj w Bogatyni, w województwie dolnośląskim. Jest taka sprawa po prostu na temat ciepłej wody, na temat yy, no, ciepłej wody w, kra, w rura, w pracy, w krana i tak dalej ogólnie, że po prostu, bo już od tamtego tygodnia, od niedzieli do tej pory nie mamy yy, yy, wody po prostu ciepłej yy, w ogóle. Przede wszystkim cały czas woda leci zimna po prostu. Yy, właśnie i dlatego tak tutaj specjalnie nagrywam się po prostu jeszcze raz po prostu, jeżeli chodzi na temat kierownictwa P E S u, kierownictwa e, elektrowni Turów, tym kto się zajmuje zamykaniem co roku po prostu e, tej wody cieplnej i czyszczenie e, rur. Moim zdaniem po prostu ja rozumiem czyszczenie rur, ale to chyba nie wymaga tam chyba i tam ileś tych y, dni, bo to y, jak woda była zabrana w niedzielę, w nocy, raczej w poniedziałek w nocy, no to chyba do piątku wystarczyło rury wziąć, kurde, wyczyścić, wyczyścić, wypróbować e, próbnie po prostu, ale to woda jest zabierana co roku na Bogatyni. Co roku właśnie takie coś jest na Bogatyni, gdzie woda jest ciepła zabierana, gdzie mieszkańcy nie mają ciepłej wody, po prostu nie ma jak się człowiek wykąpać, po prostu też człowiek chciałby się kurde wykąpać, człowiek się nie wykąpie. No mocem nie jestem, bo nie czuję się mocem, żeby weszedł pod zimną wodą i się wykąpał pod zimną wodą, bo jakby weszedł pod zimną wodę, wykąpał się pod zimną wodą, no to co, zapalenie płuc i szpital w ogóle, albo no właśnie kurkowna. No tak jest, no to jest takie po prostu niekontrolowe, to jest takie bardziej, no w ogóle, bo nigdzie takiego czegoś nie ma, żeby gdzieś była woda zabierana, ciepła, bo inne miejscowości kurko ona mają wodę ciepłą, tak z Zgorzelec, tam inne tamte, w tamtych stroma yy, mają ciepłą wodę, tak samo jak i w Pruszkowie, tam gdzie moja siostra mieszka, też jest woda ciepła, tylko tu jedynie na Bogatyni dzieją się takie kurde rzeczy, dzieją się taka dzieją się takie totalne cuda, gdzie co roku jest woda zabierana i w ogóle, no i teraz przed chwilą też dzwoniłem do P E S u, ten z P E S u powiedział, że nie, że mogą dać dzisiaj w nocy wodę, że mogą dać trochę później, bo gdzieś coś tam się stało niby na elektrowni, tam no tak mi powiedział ten go, gościu z P E S u, z tego pogotowia cieplnego, że tam coś się stało na elektrowni, to on sam też, też dokładnie sto procent nie wie, kiedy woda by, y, będzie. On powiedział, że mogą dać kurde W niedzielę, albo mogą dać gdzieś w tygodniu, ale nie powiedział tam po prostu. No i to, to jest tak, to, no takie, to jest takie to, no to nikt nie będzie czekał po prostu, żeby czekać tyle e, dni, tyle czasu na wodę ciepłą, bo każdy też chce skorzystać i z kąpieli i tak dalej, że jest każdy ma kude i małe dzieci i tak dalej, a nie kurkona, żeby kurkona, żeby kude tyle e, dni czekać kude na wodę ciepłą, nie? Jeżeli te, taka jest sytuacja e, tego, to niech ci wezmą pod uwagę z kierownictwa, e, z P E S-u, przede wszystkim, jak i z kierownictwa elektrowni Turów, niech wezmą to pod uwagę, jeżeli takie rzeczy się dzieją, jeżeli chodzi o czyszczenia rur, to kurde, to zróbcie rury zastępcze po prostu, żeby każdy, żeby, żeby woda się leciała rurami zastępczymi, czy w ogóle yy, po prostu zróbcie rury zastępcze, a te rury stałe, które woda leci, się ciepła leciała tych stałych, to możecie wtedy kurde czyścić, to możecie czyścić kurkona do grudnia nawet kurkona, no po prostu, bo jeżeli chodzi, bo jeżeli zajmuje to pracownikom e, elektrowni Turów czyszczenie rur, bo to chyba, no mi się zdaje, że chyba od, do, od poniedziałku do piątku wystarczyło te rury wyczyścić, nie? To ile to kurde, to ile te rury wymagają kurko na tydzień? Dwa? Trzy? Żeby kurko na, to ile my mieszkańcy mamy czekać kurko na, na wodę kurde ciepłą? No ile mieszkańcy my mamy czekać na ciepłą wodę? Im w innych miejscowościach takiego czegoś kurde nie ma w innych miastach. Tylko kurde Bogatynia ma, właśnie taki kurde ma tak porąbane za przeproszeniem. Gdzie w ogóle nie ma ciepłej wody w ogóle. Tego. Gdzie trzeba czekać na tą wodę ciepłą? Gdzie trzeba po prostu i trenować po prostu, nagrywać się. W końcu tylko ona dojdzie, to dalej dojdzie, bo to idzie w sieć, jeszcze dalej to dojdzie. A zwłaszcza, że ja teraz jadę do Warszawy, kurkona. I się skończy zamykanie kurde ciepłej wody. E, tego, bo po prostu, bo e, trzeba zrobić kurde rury zastępcze, nie, trzeba zrobić rury zastępcze po prostu, żeby woda leciała e, rurami zastępczymi, żeby mieszkańcy mieli tą ciepłą wodę. Po prostu. Żeby ta ciepła woda nie była zamykana, żeby nie była w ogóle blokowana, po prostu. Bo to co roku kurde tak jest. A później trzeba kurde czekać na tą wodę, za nie kurde, więc może państwo odkręcą tą wodę, za nie my jako mieszkańcy Bogatyni, albo również Zatonia i tak dalej, gdzie będzie mieli kurde tą ciepłą wodę. Po prostu. No tak się nie da, tak się nie da w ten sposób kurko ona. Po prostu. Trzeba zrobić rury zastępcze, wtedy kurde wodę ciepłą puszczacie, przerzucacie na rury zastępcze, a, a czyścicie rury też stałe, nie? Jak rury stałe już będą wyczyszczone, tego to wtedy y, wodą ciepłą y, przewraca się do y, rur stałych, a zastępcze stoją jako Wolne po prostu. No, no nie ma tak, żeby, na Boga, żeby Bogatynia i Zatonie i ogólnie, żeby nie mieli kurde wody kurde ciepłej, po prostu. Ja też chciałem dzisiaj się wykąpać, bo i to niedziela, no jak się wykąpię, kurkona? Przecież jutro też do kościoła, kurde, idę, kurkona, ale nie tylko ja, to nie chodzi o mnie, ale też chodzi o mieszkańców Bogatyni, kurkona. Każdy by chciał skorzystać z kąpieli, z ciepłej wody, kurkona, po prostu. No mocami nie jesteśmy, bo tu, kurde, no ja nie jestem ojcem i no może gdzieś, no żeby kurkona, żeby się kąpać, kurkona, yy, yy, pod zimną wodą po prostu, no. A woda jak została zabrana, kurkona, yy, od, yy, w nocy, to było w poniedziałek, już mamy teraz za chwilę będzie koniec soboty, bo to będzie niedziela i wody do tej pory kurde ciepłej nie ma. No. Wody do tej pory ciepłej nie ma. Tak się nie da, tak? Tak, no to, bo to jest normalnie dla mnie, to jest po prostu chore. To jest po prostu chora sytuacja, to jest bardziej, to jest naprawdę chore po prostu, kurde, dla mnie po prostu. No, no właśnie. No, bo dla mnie to jest totalnie chore po prostu, kurkona. I to jest normalna głupota. Ja rozumiem, że rury trzeba wyczyścić, okej, no dobra. E, są, kurde, ci z elektrowni Turów, są jak dla mieszkańców lepiej, ale dla mieszkańców, ale to jest nie. Dla mieszkańców jak chcecie lepiej, to zróbcie rury zastępcze, żeby woda ciepła leciała rurami zastępczymi. A wtedy sobie możecie te rury spokojnie, kurde, czyścić. Jak wyczyścicie te rury, te stałe, to wtedy sobie wrócicie wodę ciepłą z rur zastępczych na rury stałe. To, to jest w tym tkwi problem. Przecież nie ma problemu dla e, elektrowni Turów, nie ma problemu dla P E S-a po prostu. No właśnie. Jaki to jest problem? Zwracam się do burmistrza, do burmistrza, panie burmistrzu. <clears throat> No właśnie. Panie burmistrzu, żeby po prostu by, by na elektrowni były zrobione rury zastępcze, po prostu i tak dalej, żeby w razie z tego co roku, bo to co roku jest woda zabierana po prostu letnią porą e, tutaj e, na Bogatyni ciepła, gdzie mieszkańcy nie mają ty, wody ciepłej, że muszą czekać tyle, tyle dni, żeby wodę ciepłą, żeby rura, żeby woda nie była zablokowana ciepła, żeby, żeby mieszkańcy nie skorzystali, nie, nie, po prostu, żeby no, woda żeby była ciepła, żeby nie, żeby nie była woda zimna, żeby woda była ciepła, zastępczy rura, a te stałe, żeby były rury, rury czyszczone, panie burmistrzu, nie? Po prostu. To jest okres właśnie, żeby te rury były czyszczone, żeby woda ciepła leciała rurami zastępczymi, nie? Po prostu. A później jak te rury by były by wyczyszczone, po prostu, yy, te stałe, to to wtedy, żeby sobie wrócić ciepłą wodę na te rury stałe z rur zastępczych. No bo kurde, no bo to co roku taka akcja jest właśnie z tą ciepłą wodą. No ile my możemy walczyć z tą ciepłą wodą po prostu, przede wszystkim. Każdy jest dzisiaj sobota, dzisiaj mamy sześć Sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Każdy by chciałby skorzystać z kąpieli i tak dalej, ale jak kurko ona? Bo tam na elektrowni się dzieją kude sura, bo tam coś się kude dzieje? Nie, tak się nie pis, tak się nie pisze. Nie może tak być. Nie, nie może tak być. Po prostu. Z tym trzeba coś zrobić. To musi być, tu muzyka musi grać i busić. Tu musi być w porządku. I ciepła woda tak samo musi być. I koniec, kurkona. I kropka. Pozdrawiam was wszystkich i wszystkiego dobrego życzę. Po prostu. Woda ciepła ma być. No.